O, widzę, że już jestem. Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy nowy odcineczek. Odcineczek powinien pojawić się w sobotę, czyli w weekend. Ja nagrywam sobie to w czwartek. Czwartek wieczorem o godzinie 21:20. Jestem tutaj z tyłu, jest moja siostra, ale ona nie będzie nam pomagała, bo ona dzisiaj leży. Ona jest zmęczona, najprawdopodobniej, że... Ale się z wami tutaj wita. O, i robi takie wygibaski. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie troszeczkę o włosach, zrobimy sobie test porowatości i wiele rzeczy się dowiecie, jak pielęgnować włosy i takie tam duperele. Dzisiaj nagrywam troszeczkę z innego miejsca, bo stwierdziłam, że dzisiaj będę robić to na siedząco, bo jestem trochę zmęczona, ale
Ale to by si.
jakoś to ogarniemy. Proszę mi tu nie przeszkadzać, bo mi w tej chwili przeszkadzasz.
Bo to by si.
Dobra. Dobra, widzowie nie chcą wiedzieć, co to jest w ogóle Tobi i tak dalej, więc tak.
To by słać.
Dowiecie się także, jaki wy macie rodzaj włosów. W ogóle zrobimy sobie dzisiaj test porowatości z firmy Onlibio. Zaraz do niego w ogóle przejdziemy. Opowiem wam troszeczkę, jak pielęgnuje się włosy prawidłowo, jak prawidłowo umyć włosy i tak dalej. Opowiem wam trochę o chorobach skórnych, jakie mogą was napotkać, szczególnie w właśnie takim też może wieku nastoletnim, ale także niekoniecznie. Posłużymy się dzisiaj troszeczkę telefonem, żebyście się więcej dowiedzieli. Jak widzicie, jest godzina 21:22. Może będzie tak, nie widać, jest teraz gorzej. Jest 21:22, widać krzywo, ale jest ok. Więc ogólnie dzisiaj wam powiem, że nagrywam dzisiaj z tabletu, więc nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale widzę, że jest troszkę lepsza jakość, lepiej widać i tak dalej, to wszystko. Więc przejdziemy sobie może pierw do moich rzeczy, jakie mam tutaj, bo to jest jakby taki trochę biurko toaletka. Tutaj mam coś takiego, niestety nie mogę wam powiedzieć, jeżeli mnie nie będziecie widzieć. Taka jakby scenka, ale dobra. Muszę wam troszeczkę powiedzieć to, co mam tutaj właśnie i jakie kosmetyki, czyli się poprawię troszkę. Może niektórych kosmetyków wam nie pokazywałam, ale wam dzisiaj pokażę. Zrobimy jeszcze raz jakby taki odcinek, troszeczkę się poprawię i wam więcej o tych włosach opowiem.
No, więc ogólnie rzecz biorąc filmik pojawi się w sobotę, bo będę chciała w piątek go ładnie zmontować, przesłać i tak dalej. Dlatego, że dzisiaj jest czwartek, jest troszkę późno, jutro muszę wstać do szkoły, więc nie będę sobie zawalać głowy dzisiaj jeszcze, bo już będzie późno, jak już to nagram, bo nie wiem, ile mi ten odcinek zajmie, bo podejrzewam, że gdzieś do 22 będę tutaj z wami walczyć. Więc jeżeli oglądacie mnie, no to możecie sobie wziąć herbatkę, kawkę i tak dalej. Nawet nie kawkę, bo już jest godzina wieczorna, ale nie wiem, o której będziecie mnie oglądać i kiedy się ten odcinek w ogóle wyślę, bo czasami jest tak, że odcinki tak są, 2 dni się wysyłają, zależy jak i zależy też ile minut się będą montować.
Kole. Ocieka.
Więc dobra, nie będę długo przedłużała, bo już mówię 3 minuty i 45 sekund, więc to już jest dosyć sporo, to dokładnie 47, tak wszystkie te minuty lecą, jak ja patrzę. Więc do czego przejdziemy? Więc jakie szczotki, to jest takie pierwsze pytanie mamy. W ogóle z tej mojej kartki, bo tu w ogóle mam kartkę i mam napisane, że prawidłowe szczotki. Słuchajcie, polecam Wam szczotki właśnie takie, bo się wtedy w ogóle się lepiej włosy nimi rozczesują. Włosy się wtedy nie niszczą. Tutaj może być tu plastikowe. Najlepiej taką szczotkę właśnie z takimi kolcami, nie wiem jak to nazwać. Powiem Wam, że wygładza włosy, nic nie robi z włosami, ładnie się pielęgnują, ładnie się czesze, nie ma się kołtunów, nie ma się nic, więc jeżeli chodzi o dbanie włosy, to jak najbardziej z takiego włosa miękkiego, żeby nie poniszczyła naszych włosów. Dalej babeczki Wam powiem, co ja mam. 1 200 000 klamerek, więc mam taką klamereczkę do włosów, taką. Myślę, że kiedyś zrobię takie odcinki z fryzur, jakie w ogóle sobie robię do szkoły, więc warto czekać. Mam też taką z Sinsay, jakby ktoś nie wiedział, gdzie kupiłam. Więc kupiłam w Sinsay'u kiedyś. Mam też taką, ale jej jak najmniej używam, bo ona jest metalowa i się ciężko ją spina troszeczkę, bo trzeba mocno przycisnąć, więc trochę się trzeba wiedzieć.
Gdzie jest dziek?
Opaska do makijażu, bardzo sławna na YouTubie i w ogóle.
Gdzie jest dziek? Gdzie on jest dziek?
Taka o. Polecam wam sobie ją kupić, bo w ogóle oddziela makijaż.
Bo dzieka nie ma.
Jak robicie baby makijaż, no to jak najbardziej coś takiego jest.
Dzieka.
Może być niezbędne.
Nie ma dzieka. Gdzie jest ten dziek?
Co tam dalej? Fajna rzecz niezbędna, jak jesteście, idziecie dziewczyny, szczególnie dziewczyny do szkoły i powiedzmy, i macie od razu dwie w jednym.
Gdzie jest dziek? O nie!
To jest ze sklepu Avon i tutaj macie takie coś z klapką.
Gdzie jest?
Co chcesz?
Dzieka, nie sam dziek, sam jest dziek.
Daję ci, zaraz wezmę.
Dzieka.
To daj.
Nie do mnie.
I to jest od razu dwa w jednym, bo tutaj macie szczotkę,
Tyle.
a tu macie lustereczko.
Jest.
A i tu widzicie, o, jak ja z wami was tutaj nagrywam. Tylko w ogóle muszę umyć sobie, bo nie umyłam. W ogóle jakaś chrypka mi teraz nie dopadła, nie wiem czemu, może będę chora, nie wiem. I co wam dalej powiem. Dalej mam suchy szampon z firmy Nikui o zapachu owoców tropikalnych. Bardzo fajny szampon, jeżeli chodzi ktoś na szybko chce wyjść i tak dalej. Dalej, gdzie baby co niektóre albo nawet faceci nie wiedzą, co to jest, więc od razu mówię, co to jest, tłumaczę, o co chodzi i jak to w ogóle użyć i tak dalej.
Nie się robi się. Gdzie to?
W ogóle wam ostatnio pokazywałam, w ogóle jak nagrywałam gry WM na wyjazd, taki szybki nagrywałam wtedy. No to wtedy pokazywałam właśnie, jak zrobić koka, więc macie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak się robi z tym koka, no to proszę sobie wziąć, wejść w mój ostatni film.
A to Lala Oszka jest!
I to nazywa się wypełniacz.
Jest Lala Oszka! Jest Lala Oszka!
Dalej.
Lala Oszka!
Kolejna szczotka.
Ania! Ania!
I co dalej?
Ania!
Taki żel do włosów.
Ania! Ania!
Polecam. Z firmy Tex Faszkoft.
Ania! Ania, help!
Jak ktoś chce, to proszę jak najbardziej to podsyłam.
A tu, a tu!
Poczekajcie chwilę. Ja już do Was wróciłam, już znalazłam ten test, więc za chwilkę będziemy robić.
Pokaż swoją pewność siebie ze skórą, która wygląda tak dobrze. Odkryj mleczko do ciała Nivea z kwasem hialuronowym.
Więc piszecie w wyszukiwarce test na porowatość i powinno Wam coś takiego właśnie wyskoczyć. I jak widzicie, wchodzicie w pierwszy ten, tutaj. I Wam wyskakuje właśnie taka strona. Poczekajcie chwilę. Zezwól na wszystkie i tak dalej. I piszę tak o. onlibio.life, quiz test na porowatość włosów. Często zastanawiasz się, dlaczego Twoje włosy wyglądają sucho i matowo, nawet po użyciu najlepszych produktów do pielęgnacji. Odpowiednio może być ich niedopasowanie do porowatości Twoich włosów. Do porowatości, czyli w ogóle istnieje coś takiego, że każdy ma swój rodzaj włosów, a w ogóle jest ich są trzy nazwy. Jest średnioporowatość, jest niskoporowatość i jest średnioporowatość. Więc dla mnie to jest jakby jak najbardziej istotne, że jeżeli sobie zrobię taki test, to ja jestem spokojniejsza w tym momencie, bo ja wtedy wiem, jaką mam porowatość, jest mi wtedy łatwiej cokolwiek wynaleźć.
I w ogóle taki test to się powinno robić co jakiś czas. Dlatego, że nasza skóra głowy paręnaście razy się zmienia. Bo raz jest taka, raz jest siaka, raz tego potrzebuje, raz tamtego. A w ogóle wam tak powiem, że zauważyłam, że jak najbardziej włosy szaleją zimą, bo się strasznie puszą i tak dalej, i tak dalej. I dlatego za chwilkę przejdziemy w ogóle do pierwszego pytania, ale jeszcze tutaj dokończę czytać. Nasz test porowatości może Ci zrozumieć, jakie są potrzeby Twoich włosów i jakie produkty będą dla nich najlepsze. Nie czekaj dłużej i odkryj, jakie tajemnice skrywają Twoje włosy. Po wykonaniu naszego testu porowatości zrozumiesz, jak dopasować pielęgnację, by w końcu cieszyć się zdrowymi, lśniącymi i pełnymi życia włosami. Zacznij swoją podróż do doskonałych włosów już teraz. Pytanie. No i zaczynamy test. Pytanie pierwsze. Moja skóra głowy. Pierwsze. Ma tendencję do przetłuszczania się i łatwo ją podrażnić. 2. Jest sucha i podrażniona, czasem piecze lub swędzi. 3. Nie mam z nią większego problemu, nie przetłuszcza się i nie przesusza. I teraz, jeżeli chodzi o pierwszy punkt, w ogóle Wam pokażę. O, pytanie pierwsze, jakby ktoś mi nie wierzył, sobie przeczytać. Możecie sobie ten test robić razem ze mną, więc jak najbardziej do tego zachęcam. Pierwszy to jest mam tendencję do przetłuszczania się i łatwo ją podrażnić. Czyli chodzi o to, że ma tendencję do przetłuszczania się. Że jeżeli na pierwszy dzień umyję, a na drugi już mam smalec. Tak zwane. Czyli one się już świecą, nie są takie jak trzeba, nie wyglądają tak jak trzeba włosy. To, czyli ma tendencję do przetłuszczania się. To jest właśnie taka tego tendencja. I łatwo ją podrażnić. Czyli łatwo ją podrażnić w tym sensie, że was swędzi, piecze i tak dalej. I właśnie tutaj o to chodzi. Że jeżeli podrapiecie mocno tymi swoimi paznokietkami, szczególnie kobiety z jakimiś klipsami czy tam coś, to wtedy nam się skóra podrażnia, może lecieć czasami krew, bo tak się czasami zdarza, jak szczególnie z tymi paznokciami, jeżeli chodzi o nas kobiet. Kolejny to jest sucha i podrażniona, czasem piecze lub swędzi. Czyli tutaj mówiłam, może piec, może nas swędzić, jest sucha i podrażniona. I właśnie jeżeli chodzi o tej sucha i podrażniona, sucha to znaczy, że jak w ogóle ja zauważyłam, że ja ogólnie nie wiem, jakbym znała po dotyku na moją skórę głowę, Że po prostu jak myję włosy i nie chce się zbytnio ta głowa pienić, to znaczy wtedy, że jest ta skóra sucha, jest strasznie sucha i wtedy właśnie później na drugi dzień, no nie, czasami nie tak na drugi, udaje się po jakiśkolwiek szampon nawilżający albo balansujący i w tym balansującym już wtedy jest wszystko i można fajnie skompletować nasze włosy. Trzecie pytanie. Nie ma z nią większego problemu, nie przetłuszcza się, nie przesusza. Czyli tutaj się nie przesusza, nie jest, zawsze jest nawilżona, zawsze jest zdrowa, włosy lśnią i w ogóle.
Weź z twojego proszenia to widzowie tylko dadzą sumy co najwyżej.
Czyli jakby to jest trzecie. Jeżeli bym miała powiedzieć, jeżeli chodzi o moją
Ale subskrypcję możecie naprawdę zostawić. Co robimy z tym klaunem? Chodź, zobaczmy, czy jeszcze coś odwali.
skórę głowy, no to moja ogólnie to bardziej albo bym wzięła na 2, albo na 3, albo na 1, albo na 3, bo moja czasami skóra głowy się przetłuszcza, ale nie jest taka, że ją można łatwo podrażnić.
Dobra, klaunie, słuchaj. Klaunie? Nie ma tutaj. Klauna nigdzie nie ma, ludzie. Słuchajcie, on ogólnie prankował nas już 15 raz w tym miesiącu, a jest dopiero 12 dzień miesiąca. Łukasz, musimy coś zrobić.
Więc jeżeli chodzi o pierwsze, no to ja bym tutaj przetłuszcza się, ale ostatnio staram się, czasami myję je codziennie, ale jak już nie myję codziennie, no to tak co 2 dni myję.
Musimy zaplanować, jakby to nazwać, genialny plan powstrzymywania klaunów. To prawda, pranków się nie robi w 2022 roku. Musimy go powstrzymać, stary. Najpierw musimy bardzo szybko przywrócić skalę. Ja sprawdzam manekina.
Czekajcie chwilę, muszę sobie wziąć łyczka. Herbatę sobie wzięłam, bo mi się tutaj zagadała, nie? Jakbym jakaś herbata wzięła.
I have a geese on my sweater, have some geese on my sweater.
Nie wiem, czy będę chora, czy co tam, ale dobra.
This is what it looks like. It's got a
Więc ja bardziej bym tutaj wzięła na punkt ostatni, bo nie ma z nią żadnego problemu, ani się nie przetłuszcza, ani nie przesusza. Bo jak już coś się dzieje, no to od razu reaguje i od razu reaguje, od razu szampony, od razu nawilżające, nie wiem. Więc ja tutaj wezmę sobie jako ostatni. No i bierzemy dalej.
A few moments later.
No i spadłem bardzo trudne miejsce.
Dobra, słuchajcie.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
Zgasiłam światło, więc trochę jest ciemniej i może będzie lepiej widać ekran.
Idziemy w takim razie na skocznię mamusi.
Słuchajcie, przechodzimy do drugiego pytania, bo mama niedawno przyszła i mówi szukaj ciuchów, szukaj ciuchów na jutro i tak dalej, i tak dalej.
Teraz jesteśmy na pierwszej skoczni i robimy na konkurs trików. Kto zrobi lepszy, ten z nas wygrywa tak naprawdę. Okej.
Więc już do Was wracam.
Nic ci weszło.
Bierzemy sobie test porowatości, ja sobie jeszcze raz wejdę, bo wszystko mi tu pogasiła, więc no.
No, ja ci powiem, że idzie mi chyba dosyć nieźle teraz ta gra.
Dobra, pierwsze pytanie, dobra, nie mam z nią większego problemu, nie przetłuszcza się i nie przesusza.
Aha. Kto z nas zrobi lepszy trik i więcej punktów, ten wygrywa.
Dalej.
I ten bije swojego przeciwnika, bo oddałeś sobie alibi, Łukasz.
Pytanie drugie i teraz Maciek.
Więc bieli.
Włosy myję.
Dobra, patrzcie, to jest skocznia mamusia, na której będziemy konkurować razem z Łukaszem.
To właśnie najważniejsze właśnie jest to, że musicie wiedzieć, kiedy myjecie, w jakim czasie i w ogóle jak myjecie włosy.
I tutaj jest do zrobienia naprawdę ciężki grind. Uwaga.
Bo to jest, w tym teście jest to istotne.
O, wylądowane.
Czy myjecie to rano, czy myjecie wieczorem, czy myjecie co 2-3 dni
I uwaga, ile będzie punktów? 23 400, mordo. Dobra, uwaga.
i czy może raz w tygodniu.
Teraz w takim razie twoja kolej.
Są takie osoby, które myją włosy raz w tygodniu, więc Szczególnie mój tata.
Zobaczymy, jaki ty jesteś masterem. Dobra, rozgrzewa się Łukasz.
Ale dobra, to tylko był żart. Dobra. Więc co 2-3 dni, jeżeli chodzi tutaj o nas, i każdego dnia rano lub wieczorem. Chyba że jest jakaś baba, która to ogląda, że myje tylko raz w tygodniu. Albo ktoś. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja myję co 2, co 3 dni, ale bardziej co 2. Więc ja zaznaczam to drugie. Czasami jest tak, że każdego dnia rano lub wieczorem.
Co to są za triki? Ja nawet nie wiem, co robię.
Ale bardziej każdego dnia rano lub wieczorem, więc zaznaczam pierwsze.
Dobra, Łukasz, przed tobą największa skocznia. Masz 3 próby, żeby zobaczyć, jak ci to pójdzie.
I tutaj włosy myję.
16,5 tysiąca. O. Dobra, mordo, jaki trik ci wejdzie?
A jak ktoś mi tu nie wierzy, to zaznaczam pytanie pierwsze.
Dobra, tutaj mamy spina.
Może lepiej widać. Pytanie trzecie. Moje włosy. Każdego dnia stylizuję na gorąco.
Halo, no wyjdźcie proszę. Chyba nas zauważył.
Od czasu do czasu używam prostownicy lub lokówki.
Musimy obmyślić plan. Ty będziesz udawał zwykłego śmiertelnika.
Nie używam lokówki prostownicy. Są takie osoby, które nie używają lokówki prostownicy.
Ja w tym czasie podlecę do różowych nietoperz i wtedy zahipnotyzuję go do To jest genialny plan.
Ja na przykład nie używam. Używam może raz na rok na ruski, ale raczej nie używam, więc dla mnie to jest odpowiedź ostatnia.
Dobra. Teraz idź tam i udawaj śmiertelnika.
I teraz, każdego dnia stylizuję na gorąco, czyli używam prostownicy, lokówki, suszarki i wszystko, czyli to są jakby rzeczy, które stosujemy na gorąco, więc tego nie robię codziennie, ale włosy stylizuję, czyli wiecie, nakładam to, tamto, żele i tak dalej, czeszę i tak dalej, bo to też możemy nazwać to stylizacją.
Halo, halo, o Boże, ja się w lesie boję, pomóż mi! Spokojnie, Działa wampir? Nie, nie wampir. Co słyszysz, powiedz? No teraz jesteś posłuszny.
Poczekajcie chwilę.
Ale mi oszczędź, mam dzieci, rodzinę, oni wszyscy potrzebują opieki.
Chciałam wypuścić pieski, ale już jest. Więc od czasu do czasu używam prostownicy lub lokówki, ale tego niestety nie zaznaczę. Dlatego, że używam raz na rok, raz na ruski rok, więc nie mogę powiedzieć, że używam to każdego dnia, czy tam nie używam, czy od czasu do czasu.
No dzień dobry panom wampirom. Co my tu mamy? Wziął sobie. Zabierz to i wypuść nas, damy ci wszystkie bogactwa tego świata.
Dlatego wolę zaznaczyć, że nie używam, bo wcale nie używam.
Zostaw, zostaw.
Więc trzecie.
Czego chcesz, łowco wampirów? Macie szczęście.
Dalej.
Nie zabiję was.
Pytanie czwarte. Moje włosy puszą się i falują.
Ale <laughs> zmienię powrotem w ludzi.
Farbuję je lub rozjaśniam. Rano są mocno pogniecone.
Nie, tylko nie to, nienawidzimy śmiertelników.
Końcówki łamią się i wykruszają.
Oj tak.
Czyli wykruszają, czyli wam uciekają, wypadają i wszystko.
30 lata nie 300. Każdy śmiertelnik jest przegubny.
Jeżeli w ogóle ktoś ma problem z włosami, jeżeli chodzi, że wypadają strasznie, no to jak najbardziej w ogóle bym tutaj się skierowała do...
Czego chcesz w zamian? Może jakieś spełnienie życzeń? Tu nie ma takich życzeń, które byście mogli mi spełnić. Dobra, szykujcie się na powrót do waszych ludzkich ciał.
W ogóle bym kupiła sobie, w ogóle był moment, że musiałam brać, w ogóle miałam problem.
No to zaczynamy, panowie. To są magiczne pomarańcze przesiąknięte osiłkami srebra.
Był moment w moim życiu, że w ogóle miałam problem z moimi włosami, bo one mi wypadały strasznie i w ogóle mi wypadały garściami.
Nie zjemy ich. Nie, nie musicie ich jeść. Weźcie siebie gryziecie. Nie! Czemu mielibyśmy to zrobić?
Ale w ogóle nadszedł taki moment, że stwierdziłam, że nie użyję tego szamponu.
Nie jedz tego, nie jedz! Nie jedz! No. Ała!
Co ty nam zrobiłeś?
Najgorszy szampon, jak najbardziej podły dla moich włosów, jest Glisko.
O nie! Kiedy pomarańcze zostają kły, staje działo.
Dlatego, że jak
Co?
użyję raz, użyję kilka razy, to mam znowu ten sam problem.
Nie masz? Ja też nie mam. Co my teraz robimy? Chyba musimy zostać youtuberami.
Bo te włosy mi cały czas wypadają garściami.
Nie! Tylko nie to!
To nie może tak być, że one mi wypadają garściami.
O nie! Ej, Łukasz, zobacz! Masz teraz 30 lat, a nie 300!
I w ogóle jak zaczęłam, w ogóle jedynym szampon, który jest najuleczalny był dla tych włosów, był właśnie szampon onlibio balansujący.
Nie! Ja! O nie! Kiedy ja nawet normalnie nie miałem 30 lat. Kurde no, skoro już nie jesteśmy wampirami, to będziemy się tylko budzić. Już nie możemy grać całymi dniami na komputerze. Ej, chwila.
I przez to, że używałam przez kilka miesięcy ten szampon balansujący, bardzo mi właśnie wspomógł te moje włosy, nadał właśnie takie witalności, bardziej są objętne i nie miałam w ogóle, nie mam teraz w tym momencie takich cienkich, bo bardziej są te włosy takie, wiecie, witalne, zdrowe i widać, że właśnie coś tam już w nich wstąpiło i że mogę cokolwiek, znaczy nie to, że cokolwiek, tylko widzę, że one są zdrowe
Ale my możemy grać całe dnie na komputerze, przecież jesteśmy youtuberami. Faktycznie! O nie! Nie! Co tutaj się dzieje? Z komentarzy i osoba, która zostanie przeze mnie wybrana, wygra kod do gry Riders Republic, którą gramy od kilku odcinków, jak zresztą sami widzieliście. Chwila. Zanim wyszedłem ze strychu, ostatnie słowa, które powiedział potwór,
i tylko wystarczy tylko o nie ładnie pielęgnować.
to, że mamy zadanie. O jest.
Kupiłam sobie wiele pianek i wszystko i powiem Wam, że pomogło.
Chodź, bo chcę stąd wyjść, on stoi stanowczo za blisko.
Więc jak najbardziej, jeżeli chodzi o mnie, to niestety nie pomaga mi wcale ten.
Szybko tu!
Ale w ogóle Wam powiem, że właśnie nadszedł takie coś w moim życiu, że te włosy były właśnie bardzo cienkie.
Halo? No cześć, widzę, że dotarliście już na miejsce.
Chyba nie rok temu, ale chyba 2 lata temu właśnie tak było.
Teraz czeka was zadanie. Musicie wykaptywać tego potwora, ale pamiętajcie, że jest bardzo niebezpieczny.
Ale powiem Wam, że zrobiłam takie coś, że brałam tabletki Biotebal, myłam Biotebalem, myłam skrzypowitą.
To jest najstraszniejsze miejsce, w jakim byłem. Czy to jest świeże wszystko?
Skrzypowita wcale mi nie pomogła. Poszłam dalej, kupiłam szampon onlibio, tak wiecie, ale to kupiłam, wiecie, ja kupiłam ten onlibio szampon w ciemno.
Dźwięki było słychać jakoś stamtąd, więc musimy teraz podlecieć dronem i zobaczyć, kto to był. Wiecie co?
Później zaczęłam używać każdy kosmetyk onlibio, aż w końcu doszłam i w końcu właśnie jest taki efekt.
Zbliża się teraz Halloween, a to oznacza tylko jedno. Ze swoich kryjówek zaczynają wychodzić różnego rodzaju dziwne oraz rzadkie bestie tylko czekają, aby je skatalogować oraz udowodnić, że są one prawdziwe.
Baby hairy, nie wiadomo co tam jeszcze, teraz tylko się pozbyć tych baby hairów w ogóle. Ale dobra, to zostawmy to gdzieś tam na boku.
I ja w tym momencie czekam na telefon od Fanty, aby dowiedzieć się, jaka jest moja pierwsza misja i jaką bestię mam ujawnić.
Więc pytanie czwarte. Moje włosy puszą się i falują, farbuję je lub rozjaśniam, rano są mocno pogniecone, końcówki łamią się i wykruszają, łamią, czyli wiecie, przekręcają i tak dalej.
W tym czasie szykuję się już trochę i kupiłem nawet dynię oraz jakieś wrzosiki, wiecie, żeby było tak jesiennie.
Czy w ogóle farbujecie, rozjaśniacie?
Ej, dzwoni. Danych do oglądany, wygraj nagrody.
No i słuchajcie, dalej nagrywamy, zaraz będę się kładła spać, więc już
Ej, zobacz, jest nawet moja ulubiona Fanta Sokata, zero cukru.
jedziemy dalej.
Wow.
Jedziemy dalej, muszę tu w ogóle poprzesuwać.
Zapamiętną misję. Dokładnie.
Poszuszu, bo była znowu mama i była fiu, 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 do spania i tak dalej.
Ej, w ogóle pamiętasz, co zrobiłem dynię?
Nie no, mam normalnie, słuchajcie, normalnie ja mam hardcore.
Patrz na to, po wyjęciu butelek coś od spodu zaczęło
Dobra, pytanie czwarte. Musimy coraz bardziej szybciej biec. Puszą się i falują. Farbuję je lub rozjaśniam. Rany są mocno pogniecone, końcówki łamią się i wykruszają. Czyli tutaj Wam wszystko tłumaczyłam. Kolejne pytanie drugie. Są proste, kręcone lub falowane. Kręcone, czyli są takie, wiecie, fiu, fiu, fiu. Proste, czyli takie jak ja mam. Lub falowane. Falowane ja mam też fale w sumie, bo mam takie fiu, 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 fale, wiecie, to jest fala, więc są takie. Nie są idealne, gładkie, mają tendencję do przesuszania się i puszenia. Nie są bardzo zniszczone zabiegami fryzjerskimi i stylizacją na gorąco, ale łatwo się je poddają. Łatwo się poddają właśnie zabiegami. Stylizujecie sobie na gorąco i tak dalej. W ogóle je tam, wiecie, farbujecie i tak dalej. Są zniszczone wszystkimi zabiegami, przesuszają się, puszą, czyli są, wiecie, takie jak wstajecie, to są takie, wiecie, fiu, takie jakbyście byli wystraszeni, bo was piorun trzasnął. No to właśnie to jest właśnie to całe puszenie się. Są kolejne pytanie, trzecie. Są gładkie, śliskie i niepodatne na stylizację. Bywają przetłuszczające się i wiotkie. Często brak im objętości. No ja czasami, słuchajcie, tak mam, że często brak im objętości, ale nie są wcale zniszczone, nie przesuszają się, są falowane, więc tutaj bardziej bym wzięła drugie. Czekajcie chwilę.
6 hours later.
I ja wezmę sobie pytanie. Dobra. Pytanie piąte. Moje włosy są szorstkie i nieprzyjemne w dotyku, ciężko się rozczesują i mają tendencję do puszenia. Czyli są szorstkie w dotyku, czyli nie są takie, wiecie, w sosie. Ciężko się je rozczesują, czyli często tam gdzieś grzebień ucieka wam w tych włosach. Mam tendencję do puszenia się, czyli wiecie, są takie bardziej wystraszone. Są mocno przesuszone, tępe i szorstkie, czyli są szorstkie, tępe, nie idzie w ogóle robić i tak dalej. Są mega przesuszone. Kolejne pytanie. Są pozbawione objętości, witalności. Mają też tendencję do zbijania się w pojedyncze pasma, czyli one się gdzieś tam zbijają, robią się różne te głupoty, kołtuny i inne rzeczy. I kolejne są gładkie, lśniące, nie mam z nim problemów. Moje są, widzicie, świecą się, lśniące, gładkie, więc zaznaczam czwarte. Dalej. No i mam już tutaj, było ostatnie pytanie. I teraz, wyniki quizu. Jesteś posiadaczką średnio porowatych włosów. Tylko kilka kroków dzieli cię od idealnej tafli włosów. Nasz test porowatości pomoże Ci zrozumieć, jakie są potrzeby Twoich włosów i jakie produkty będą dla nich najlepsze. Nie czekaj dłużej i odkryj, jakie tajemnice skrywają Twoje włosy po wykonaniu naszego testu porowatości. Zrozumiesz, jak dopasować pielęgnację, by w końcu cieszyć się zdrowymi, lśniącymi i pełnymi życia włosami. Zacznij swoją podróż do doskonałych włosów już teraz.
No i mamy tutaj, ja już dostałam idealny zestaw, czyli szampon nawilżający, olej do włosów średnioporowatych, maska do włosów średnioporowatych, odżywka humektantowa, odżywka proteinowa.
Ej, co to jest? Widzisz tą osobę?
I już mam tutaj taki zestaw. No i nie zapomnij, olejek
Naszego drona, słuchajcie, jest nadal cały czas blisko. On się tutaj zbliża. Musimy się gdzieś schować. Zobacz.
zabezpieczający końcówki, peeling do skóry głowy, wcierka pobudzająca.
Ej, chowaj się.
To jest mój cały zestaw.
Zostać porwani tak jak Cartoon Cat. Zostańcie na miejscu.
Żeby było lepiej widać.
Swoim losem.
Z wierzchu jest jeszcze raz, to mnie nie interesuje.
Słyszałeś, że poluje na Cartoon Cata?
Kliknij w produkt, dowiedz się więcej, też mnie to nie interesuje.
Tylko też na nas. Ej, musimy znaleźć lepszą kryjówkę.
Więc mam włosy średnioporowate.
Jak najszybciej.
Mam już tutaj dobrany zestaw i mogę iść na zakupy i sobie kupować. Może Wam kiedyś nagram, jak kupuję właśnie te produkty i Wam mówię, gdzie one są. Jeżeli chodzi o firmę onlibio, to jest tylko w Rossmannie, więc
Ej, chyba już tutaj jest bezpiecznie.
radzej bym tu biegła, jeżeli chodzi o te produkty.
Czekaj, co?
Bo czasami jest tak, że są braki. Jak przyjdzie tylko promocja, to już wszystko wymiecione z Rossmanna, więc radzę biegać, jeżeli chodzi o tą firmę onlibio.
Co to był za cisza? Ej, Cartoon Cat złapał! Ej, czy jesteśmy bezpieczni, czy właśnie jesteśmy w niebezpieczeństwie, skoro Cartoon Cat do tego kolesia Znaczy, że nas też złapie.
Jeżeli chcecie więcej takich filmów typu test porowatości, jak najbardziej Was do tego zachęcam.
Uciekamy stąd teraz! Ej, w dołu, więc gdzieś tam
Myślę, że kiedyś zrobimy, jak już będę miała coś nowego, kupię, wynajdę w Rossmannie, to od razu robię filmik z nowych produktów z Rossmanna.
Ej, Łukasz, wiesz w ogóle, że mamy tutaj taką pandy? Masz tutaj cukierek albo psikus, jest tutaj kod QR i możesz wygrać właśnie cukierek, czyli jakąś fajną nagrodę, albo psikus, czyli filmik, który sami możecie obczaić, albo podwójny.
Myślę, że filmik pojawi się w sobotę, w piątek będę montowała, jak tylko wrócę ze szkoły, bo będzie przesyłanie, głupoty, sroty.
Mamy tutaj jakąś podpowiedź w tym kodzie QR.
Myślę, że to mi godzinę zajmie, będę pewnie wieczorem to montowała, więc pojawi się w sobotę.
To po prostu skanujecie aparatem, wam się to teraz wyświetla i otwieracie kolejne, na której widzicie, czy wygraliście, czy też nie.
No dzisiaj to tyle, kończymy. Bye! I widzimy się w kolejnym filmie.
Też teraz pamiętajcie, że warto zostawić
Bye!